Siemanko wszystkim na moim kanale. Dziś kolejny odcinek z FIFA Mobile. Jak każdy z Was zauważył, wszedła kolejna część, kolejny fragment, jakby tak można powiedzieć, eventu z Ligi Mistrzów, a dokładnie 1/16, 1/8. Ale to za chwilę. Najpierw chciałem odebrać właśnie na odcinku nagrody z Player of the Month Tournament za Golda 1. Oczywiście nie udało się wbić elity. Zabrakło dwóch winów. Naprawdę ciężcy przeciwnicy się trafiali pod koniec. Bodajże przy bilansie 17, 17 coś. Wiem, że miałem 17 zwycięstw, trafił mi się 124, więc to jest naprawdę kot, dziki kot. No ale dobra, pierwsza elita Michael Keane z Evertonu 80 overalla, no to słabo. Druga elita, okej, Morales 86, no to to jest naprawdę już lepszy traf. Oczywiście 600 tysięcy, no powiem wam, no git nawet, okej, zrobię screena. Oczywiście robię screeny wszystkich takich lepszych trafów w tej Fifie. No i co? A, dobra, poszła. No dobra, no i teraz przejdźmy do eventu z Ligi Mistrzów, który pojawił się wczoraj o 20:00. Ok, pierwsza zakładka to jest oczywiście How to Play, czyli mniej więcej wszystko jest przedstawione w opisie, co, jak, gdzie, kiedy, jak, tak, dlaczego, bla, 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 grać. Ok, pierwsza zakładka, dokładnie druga, przedstawia nam 2, 4, 6, 8 meczy, 8 meczy, które będą resetować się za 7 dni. Wtedy pojawi się kolejna ósemka drużyn. I co? Musimy oczywiście wygrać tak jak w Boxing Day każdą drużyną, by tam oczywiście dostać koszulki, punkty, UCL Trade In. Zmęczyłem się. <laughs> Za wygrane 4 mecze dziennie dostajemy 30, od 5 do 250 punktów, właśnie tych samych punktów, których dostajemy za wygrany ten mecz. Ok, mamy tutaj oczywiście trzy reklamy, <clears throat> gdzie dostajemy po 4 energie. Mamy też trening, czyli to jest taka alternatywa zamiast meczu. Jeśli, tak mi się wydaje, jeśli już się skończą te mecze za 3-4 dni, się skończą, wygracie wszystkie mecze, to będziecie mogli przechodzić ten trening. Ale wtedy oczywiście dostajecie 15 punktów, nie tak jak za wygrany mecz 25.
Okej. A nie, możecie chyba. Okej, teraz dopiero strzeliłem, że możecie grać kilka razy ten mecz. Zobaczcie, wygraliście, na przykład dajmy na to z tą Borussią, to wtedy za wygraną dostajecie 25 punktów, a nie 50 jak za pierwszą wygraną. Okej, czyli zacznijmy od początku. Gracie mecze 4 dziennie, dostajecie boost od 5 do 250 punktów. I co? Nie chcecie grać meczy, wchodzicie w trening i gracie trening. Co 7 dni zmienia się układ drużyn i pojawiają się kolejne 8 drużyn. A za wygranie 16 meczy mamy oczywiście Calluma Hudson-Odoia. Mamy też SBC o UCL Player 90, czyli mamy tam tutaj wszystkich zawodników z poprzednich części Ligi Mistrzów. Mamy też SBC o ranki. Kolejna zakładka to jest Reward Part. Tutaj możemy wydać te punkty, które właśnie zdobywamy za wygrane mecze czy tam treningi i odbieramy właśnie nagrody. Tutaj dostajemy punkty UCL Point, które są potrzebne do odblokowania tych piłkarzy. Tutaj chyba bez żadnych ceregieli nic chyba nie mam do dodania. Jest oczywiście Baresi, ikona. Dobra, to kurwa wytnę, jak się zmęczyłem. Boże, gadałem jak na jednym wtchu. No i jest ten właśnie ten Baresi 9.7 Best, którzy są raczej nie do zdobycia. No jeśli wydajecie kasę, to są, ale jeśli gracie free to play, to raczej nie. Ok, kolejna zakładka to zakładka Star Games. Ok, tutaj mamy do wyboru trzy poziomy trudności: easy, hard i coś tam jeszcze było, tak mi się wydaje. Już nie pamiętam, ale mi się wydaje, tak, były trzy poziomy trudności. Przechodzimy oczywiście każdy trening, każdy powinniśmy przejść na trzy gwiazdki, by dostać tak zwany bonus. Od 10 do 50 punktów UCL token. No i tutaj ten gramy mecz. Wygramy to wygramy, przegramy to przegramy.
Kolejna zakładka to UCL Player Box. Ta zakładka, powiem Wam, że jest najciekawsza, choć można powiedzieć, że jest najprostsza. Wydajemy tutaj punkty te UCL Point, które możemy zdobyć w trzeciej i w czwartej zakładce. W czwartej zakładce zdobywamy je poprzez właśnie zdobycie 15 gwiazdek w każdym w tych treningach, no nie? A w trzeciej zakładce zdobywamy je odbierając je po prostu za punkty z drugiej zakładki, więc to się tak naprawdę wszystko łączy ze sobą. No i co? Tutaj za 100 punktów kupujemy tak zwaną, jak to powiedzieć, taki los na loterii, można tak powiedzieć. I trafiamy jednego z... Czekajcie, ile to jest piłkarzy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeden z ośmiu piłkarzy oczywiście. Jeśli wydamy dość sporo tych punktów, będziemy mogli odbierać kolejne nagrody. A tam na końcu, a dokładnie przed końcem, jest Kenny Dalglish, którego chciałbym zdobyć i go zdobędę za wszelką cenę. Zobaczcie, Kenny Dalglish, fenomenalna ikona, 97. Nie ma opcji, że go nie zdobędę. Powiem wam tak, że zrobię wszystko, żeby go zdobyć. No i okej, myślę, że wam powiedziałem mniej więcej, na czym polega event. Jeśli będziecie mieli jeszcze jakieś tam pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. I co? Dzisiaj taki dość nudny odcinek, no ale były nagrody, było omówienie eventu i co? Dzięki za oglądanie, jeśli wam się spodobało, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał po więcej. I co? Do następnego odcinka. Piona!